Było to kilka, kilkanaście lat temu, kiedy przeczytałem wywiad z jednym z najsławniejszych sportowców w Polsce. Był wraz ze swoją drużyną na audiencji generalnej w Rzymie u Jana Pawła drugiego. Później Jan Paweł drugi przyjął właśnie tę drużynę na audiencji indywidualnej. Otóż ten sportowiec później dzielił się swoimi takimi wrażeniami z tego spotkania, zarówno z audiencji generalnej, jak tej indywidualnej. Kiedy już zakończyła się indywidualna audiencja, wszyscy koledzy pytali go, o czym rozmawiałeś z papieżem? On mówi, otwiera oczy, ja rozmawiałem z, pacie- z papieżem? O czym? No przecież rozmawiałeś z nim dziesięć minut. Nie pamiętam. Nie wiem. Wiem tylko jedno, że to spotkanie jest kluczowe dla mojego życia. To spotkanie odmieniło mnie całkowicie. O czym rozmawiałem? Nie wiem. Wiem jedno, że to było spotkanie, gdzie doświadczyłem miłości. Miłości prosto z oczu papieża. Trudno nam porównywać audiencję generalną do mszy świętej. I to spotkanie w tej indywidualnej, indywidualnym spotkaniu z papieżem do tego indywidualnego spotkania z Chrystusem w Eucharystii. Ale coś w tym jest. Jesteśmy tutaj zgromadzeni na mszy świętej jako wszyscy, wspólnota. I Chrystus do nas mówi, Chrystus karmi nas swoim ciałem, ale Chrystus pragnie tego spotkania sam na sam. I to spotkanie indywidualne jest niesłychanie ważne w naszym życiu, ważne co do owocności uczestniczenia we mszy świętej.
On wprost chce mnie zapytać o przyczynę mojej łzy w oku. Chce zapytać o radość mojego serca, o moje troski, nadzieje, zwątpienia. I ja mam właśnie szansę nie tylko mu odpowiedzieć na te jego pytania w tej ciszy swojego przebywania z nim, co jeszcze bardziej indywidualnie wsłuchać się w to, co On chce mi powiedzieć, tak osobiście, wprost, w tym spotkaniu sam na sam. W naszej wspólnocie mamy te dni od poniedziałku do środy, kiedy po mszy świętej jest adoracja Najświętszego Sakramentu. Kiedy właśnie jest ta cisza, to indywidualne już spotkanie z Chrystusem, z którym tu jeszcze chwilę przedtem gromadziliśmy się wspólnie na Eucharystii. Ta chwila, te minuty ciszy mają niesłychane znaczenie. Bo gdy patrzymy od, choćby poprzez pryzmat niedzielnej Eucharystii, możemy bez trudu zauważyć, że po końcowym błogosławieństwie, może jeszcze po mszy na wyjście, cała rzesza rusza do drzwi, śpiesząc się gdzieś się tam, bo i tak to było długo. A właśnie ta chwila osobistej ciszy, adoracji pozwala człowiekowi, pomaga człowiekowi uświadomić sobie, że oto wychodzę z Chrystusem poza drzwi Kościoła. Nie zostawiam Chrystusa tu w świątyni, ale Chrystus pragnie iść ze mną. Dlaczego? Bo jest we mnie. We mnie, aby przemieniać każdą chwilę mojego życia, zarówno zawodowego, osobistego, rodzinnego. Chrystus, który mnie zaprasza tu na Eucharystię i którego ja mogę zaprosić, którego ja winienem zaprosić do swojego życia.
W chwili spotkania, kiedy jesteśmy sam na sam, możemy jeszcze bardziej się zjednoczyć, może inaczej możemy utrwalić to zjednoczenie z Chrystusem, które nastąpiło w Komunii Świętej. Tak, Chrystus pragnie być razem ze mną, nie tylko tu w świątyni, ale w każdej chwili mojego życia. Czy ja Go zabiorę, czy ja Go wręcz zaproszę, aby szedł razem ze mną. To właśnie ta chwila ciszy, chwila zaproszenia decyduje o tym, jak będzie wyglądał ten dzień, ten tydzień mojego życia, życia niejednokrotnie i mojej rodziny.